Manifest Świadectwa Suwerennej Łaski Przyjścia, Sovereign Grace Advent Testimony Manifesto, tysiąc dziewięćset dziewiętnasty rok, po raz pierwszy opublikowany w tysiąc dziewięćset siedemnastym, podpisany przez Amzi Clarence Dixona, jednego z dziesięciu sygnatariuszy dokumentu. Konferenci spotkań Świadectwa Suwerennej Łaski Przyjścia pragną złożyć jasne oświadczenie ich pozycji w odniesieniu do proroczych prawd, w duchu miłości i pokory, uznając, że nasza wiedza jest tylko cząstkowa. Trzymamy się zasady przyjmowania Słowa Bożego w jego dosłownym znaczeniu, poza tym, co jest w oczywisty sposób symboliczne, i przyjmując w ten sposób prawdę proroczą, podkreślając fakt, że to wzmacnia, nie umniejsza, doświadczalną radość z doktryny łaski, także tak poznanej. Dlatego my, z zapałem, wykładamy przed wami w punktach, w których złożone jest i będzie nasze świadectwo, i zachęcamy naszych czytelników, aby z modlitwą rozważyli te rzeczy, w podporządkowaniu Słowu Boga i w zależności na Duchu Świętym. Przyjmujemy doktrynę wolnej i suwerennej łaski Bożej, mianowicie współwieczność i równość wszystkich trzech osób w jednym bóstwie, pełne ustne natchnienie pism, wcielenie, bezgrzeszność, zadośćuczynienie, zmartwychwstanie i wstąpienie Boga Syna, zastępcze posłuszeństwo i śmierć Pana Jezusa Chrystusa, wybranie, odkupienie, odrodzenie, usprawiedliwienie, przypisanie sprawiedliwości Chrystusa, uświęcenie, finalne wytrwanie wszystkich świętych, całkowitą deprawację całej ludzkości i całkowite zboczenie od Bożej naturalnej woli, wieczny żywot sprawiedliwych i wieczną karę niegodziwych. Bliskie przyjście powrotu Pana jest naszą pewną nadzieją. Jego powrotu oczekujemy jako premilenialnego, jak następuje: odstępstwa Izraela i chrześcijaństwa, Konfederacji Dziesięciu Królestw, odrodzenia Babilonu i babilonizmu, panowania Antychrysta, wielkiego ucisku. W celach ponownego przyjścia Pana wierzymy, że jest zawarte zmartwychwstanie wszystkich świętych, którzy odeszli, i wychwalenie wraz z nimi świętych, którzy żyją, zniszczenie Antychrysta, człowieka grzechu, bezbożności, nawrócenie i przywrócenie Izraela, zgromadzenie z jego królestwa wszystkich rzeczy, które go znieważają, panowanie nad całą ziemią i ogłoszenie Królestwa Sprawiedliwości. Szatan zostanie związany, a jęk ziemi uciszony. Sąd Wielkiego Białego Tronu przy końcu tysiącletniego królestwa, stworzenie nowego nieba i nowej ziemi po tysiącletnim królestwie. Znakami, które rozpoznajemy o jego bliskim przyjściu, są szybko narastające odstępstwo chrześcijaństwa wraz z bezprawiem, ogólnoświatowe świadectwo Ewangelii, aby dopełnić wyprowadzenie z pogan ludu dla jego imienia, Dzieje Apostolskie piętnaście czternaście, narastanie federacji, unii, lig i sojuszy, zarówno kościelnych, społecznych, handlowych, przemysłowych, narodowych i międzynarodowych w oddzieleniu od Boga, Jego Chrystusa i Jego prawdy, reorganizacji Cesarstwa Rzymskiego, prowadząc do dziesięciu królestw, ponowne otwarcie Wschodu, w szczególności Palestyny, Mezopotamii i Egiptu, wraz z przywróceniem Żydów do Palestyny jako ich narodowego domu w ich trwającej niewierze, upadek absolutnych monarchii i rozpowszechnienie się konstytucyjnych rządów, powstanie demokracji z niepokojami społecznymi i przemysłowymi. Duchowe pojęcie tych rzeczy na podstawie nauki Ducha Świętego uznajemy za niezbędne dla pełnego świadectwa prawdy, które doprowadzi do praktycznego oddzielenia się od światowych zasad, rozporządzeń i przyjemności i do bycia bardziej lojalnym w oddaniu służbie pańskiej.